Jadąc tutaj wiedziałem, że będzie bardzo trudne spotkanie. Korona jest dobrze przygotowana do rozgrywek i to było widać. Zagrać trzeci mecz w takiej intensywności to naprawdę szacunek dla całego sztabu Korony. I tak było na boisku. Natomiast ten mecz nam się ułożył fajnie. Dobre uderzenie Tomka Hołoty, ale no, ktoś tu układał tą trawę, nie my. W związku z czym jest bramka, trochę odrobinę szczęścia. I fajnie, zespół tworzy sytuację. Po stałych fragmentach również, więc to cieszy. Tak po jednym treningu to na pewno jest dobry prognostyk, ale przyjechaliśmy tu po 3 punkty. Więc prowadząc 2-0, pomimo tego, że Korona ma przewagę, chcieliśmy przywieźć stąd 3 punkty i na pewno moi piłkarze dzisiaj są zawiedzeni i smutni, bo można było to dzisiaj zrobić. Ale optymistycznie, optymistycznie do przodu, 10 spotkań, na pewno bardzo trudne, bardzo trudne mecze przed nami i walka o utrzymanie do końca. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę o pytania.
Dzisiaj bardzo chciał przyjechać Jacek Kiełb. Bardzo. Schodząc z treningu wczorajszego miał łzy w oczach. Tak, chciałem go zabrać, bo to jest dobry piłkarz i na pewno w Kielcach dużo też zdrowia i pasji zostawił. Natomiast nie mógł przyjechać, bo kontuzja. Tak samo nie mógł przyjechać Adam Kokoszka, więc to już dwóch piłkarzy, którzy byli w pierwszym składzie, wypadli z powodu urazów. Natomiast też no, trzeba było pewne korekty przeprowadzić. W związku z czym wyszło aż 5, pewnie 5 by nie było, jeżeli ci piłkarze byliby zdrowi. Ale myślę, że ci, którzy weszli dzisiaj, zaprezentowali może nie poziom, ale wielką pasję, a momentami nawet poziom taki, że pokazali, że każdy z nich zasłużył na to, pomimo tego, że te decyzje nie były spowodowane tym, że były jakieś na treningu ich widziałem fantastycznie, bo nie trenowaliśmy tak naprawdę ze sobą, tylko gdzieś tam oparłem się na swojej wiedzy, jaką miałem sprzed kilku miesięcy, jak grali w Ekstraklasie, tak chociażby jak Zieliński.
Może zacznę dzisiaj wyjątkowo jak gdyby z drugiej strony. Proszę zobaczyć, co to jest strzelenie bramki. To jest dodatkowa energia, to są dodatkowe emocje, to jest każdy zawodnik dodatkowo dostaje motywację i my w pierwszej połowie mieliśmy z 5-6 sytuacji, gdzie mogliśmy zamienić na bramkę. Nas na to nie stać, żeby nie strzelając, bo to jest odwrotna droga, nie strzelając to jest demotywacja i krok po kroku następuje zniecierpliwienie i konsekwencją była strata bramki, więc w naszym wypadku, gdzie tworzymy tę sytuację, musimy tutaj naprawdę być bardzo, bardzo skoncentrowani, żeby nie tylko mieć sytuację, ale ją wykorzystywać i nastawić się na nasz styl gry. Ja chciałem pochwalić mój zespół, bo naprawdę drugi raz, trzeci raz z rzędu się dźwigamy, walczymy do końca, brakło nam znowu 5 minut.
Oczywiście padną pytania, dlaczego nie tak od początku i to jest logiczne i zrozumiałe, natomiast naprawdę przy 2-0, przed swoją publicznością dźwignąć się i tak po prawdzie, no, byliśmy blisko strzelenia trzeciej bramki, tego może szkoda, bo długo by się o tym spotkaniu w Kielcach i nie tylko w Kielcach mówiono. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę o pytania.
Rysiu, trenerze, pytanie takie, czemu jakby Michała Przybyły nie było w 18?
Choroba. Rozchorował nam się 2 dni temu. Liczyliśmy, że dzisiaj będzie, bo pod taki mecz jest idealny, bo braliśmy pod uwagę, że przy dużej ilości wrzutek, przy grze takiej stłoczonej w polu karnym Śląska Wrocław, Michał się czuje jak ryba w wodzie, natomiast no, liczyliśmy, że jeszcze dzisiaj do nas dojdzie, natomiast 39 stopni temperatura o 11, więc nie było sensu.
No z drugiej strony gdzieś to stworzyło pewnie miejsce dla Sergieja, który wszedł w trudnym momencie i pokazał, że można na niego liczyć, chociaż wiemy, że ten limit obcokrajowców jest poza Unii. Trochę się pewnie gdzieś tam marnuje, nie grając.
Powiem, proszę zobaczyć, jak to jest ciężko. Chłopak, który ma ponad 100 meczy w Premier League rosyjskiej, cierpliwie czeka, pracuje i w najważniejszym może momencie wchodzi na 10 minut i robi bardzo dobrą pracę, więc to wszyscy graliśmy gdzieś piłkę, to wiemy, że to nie jest prosto, bo każdy piłkarz chce grać już teraz, a on cierpliwie dążył, dostał w takim momencie szansę i bardzo, to bardzo nam pomógł i to tylko pokazuje o tym, jak jest profesjonalnym piłkarzem.
Z drugiej strony mamy Cabrerę, który praktycznie teraz co dotknie, to w sieci, więc pana trenera pewnie satysfakcja jest, że ten człowiek trafił do Kielc i tak bardzo pomaga, zwłaszcza w tej rundzie wiosennej.
Daleka droga do takich ocen. Pamiętajmy, że bardzo ciężkie mecze przed nami. Musimy trochę zmienić styl gry, bo nie stać nas na to, żeby ciągle gonić. A Cabrera musi utrzymać dyspozycję, a pozostali muszą również podążyć jego tokiem. Wszyscy w klubie, zresztą cały klub, bo to nie tylko piłkarze. Pamiętajmy, że mówimy o całym klubie. Tu dzisiaj po raz kolejny mogę tylko jak mantrę powtórzyć to, co ostatnio powiedziałem. Dziękuję kibicom, bo po raz kolejny naprawdę dodałem otuchy. Ja tu nie słyszę przez 90 minut złego słowa, wręcz odwrotnie, jest cały czas takie pozytywne wspieranie, ono jest bardzo ważne. No i tu ważne, że w takim momencie tutaj trybuny to doceniają, ale musimy pracować nad tym, żeby Korona była silniejsza, cały klub. To nie tylko ta grupa, którą tu mówimy, a naprawdę wiedzieliśmy, no i weszliśmy w taki punkt kulminacyjny.